Będzie imprezka, ha, ha, ha. Będzie imprezka. Jestem śliczna, zagraniczna, usta nowe, już gotowe, błyszczyk, szminka i taminka, zazdrość zjada, glonojada, będzie imprezka, będzie imprezka, będzie imprezka. Jestem ładna i paradna, rzęsy kleję i już pieję, będzie gęsto, mrugam często, nawet krowa oczy schowa, już imprezka na mnie czeka, niecierpliwa jestem z deka, w lustro patrzę w zachwyceniu, już emocje w uniesieniu, już gotowa jestem prawie światu, zaraz się objawię, piękna taka, no i zgrabna, atrakcyjna i powabna. Jestem smukła, niczym kukła, nogi proste, szpony ostre, tyłek kusi, opór zdusi, we mnie chcica, ja jak wica, będzie imprezka, będzie imprezka, będzie imprezka. Jestem cudna, nie marudna, cycki ścisnę i nie pisnę, będą stały, nie dyndały, będą wyły, mózgi ryły, już imprezka na mnie czeka, niecierpliwa jestem z deka, w lustro patrzę w zachwyceniu, już emocje w uniesieniu, już gotowa jestem prawie światu, zaraz się objawię, piękna taka, no i zgrabna, atrakcyjna i powabna. Jestem śmiała, gładka cała, nogi gole, ja pierdolę, miękkie zaraz, obie naraz będą miały to, co chciały. Będzie imprezka, będzie imprezka, będzie imprezka. Jestem mądra, niczym flądra, w mojej głowie myśli mrowie, język sprawny, niepoprawny, nawet żmije on przebije, już imprezka na mnie czeka, niecierpliwa jestem z deka, w lustro patrzę w zachwyceniu, już emocje w uniesieniu, już gotowa jestem prawie światu, zaraz się objawię, piękna taka, no i zgrabna, atrakcyjna i powabna. Jestem sobą, swą ozdobą, włosy stroszę, tak się noszę, brokat leci, bluzka świeci, w oczach psota, myśli mota, będzie imprezka, będzie imprezka, będzie imprezka.
Już imprezka na mnie czeka, niecierpliwa jestem z deka. W lustro patrzę w zachwyceniu, już emocje w uniesieniu. Już gotowa jestem prawie światu, zaraz się objawię. Piękna taka, no i zgrabna, atrakcyjna i powabna. Będzie imprezka. Będzie imprezka.